Cześć, witajcie, zapraszam Was na losowanie fazy grupowej Mistrzostw Polski w trybie Head to Head 2025. Na grupce możecie znaleźć cały regulamin turnieju. Ja Wam skrócę, tylko 1500 jest pula nagród, a turniej będzie składał się z trzech części. Pierwsza faza grupowa dla 200 osób, które się zakwalifikowały. Za chwilę losowanie. Później będzie druga faza ligowa. Coś na wzór, jaki mamy w Lidze Mistrzów od tego sezonu dla 80 osób, które tam awansują. No i na koniec będzie ostatnia, trzecia faza finałowa w postaci drabinki pucharowej dla 32 najlepszych osób. Także mamy tutaj rozpiskę 200 osób, które się zakwalifikowały. Ogólnie zgłosiło się 300 osób, a więc tylko 2/3 zagrają na tych mistrzostwach, a jest to związane z tym, że według tego, ile ktoś miał kapsów, czyli pucharków head to head, ponieważ rok temu organizowałem mistrzostwa i wtedy zapisało się 246 osób, nie było żadnego minimum i co się okazało? Okazało się, że było 30 osób, co się zgłosiły, a nawet ani jednego meczu nie zagrały. Także wiecie, to nie jest zwykły turniej, to są Mistrzostwa Polski. Tutaj nie ma miejsca dla słabych. Są albo dobrzy gracze, albo bardzo dobrzy. Tytuł Mistrza Polski broni sprzed roku Karol Busłowski. Zobaczymy, czy ta sztuka mu się uda, ponieważ jak możecie zobaczyć, poziom jest naprawdę bardzo wysoki. Jest dużo osób, które mają wbite powyżej miliona kapsów, czyli mają te FIFA Champion. I tak jak mówiłem, osoby, które mają właśnie FIFA Champion, będą rozstawione. I rozstawienie jest zrobione po prostu w ten sposób, żeby te grupy wylosowane były w miarę jednakowe, więc nie było sytuacji, że w jakiejś grupie się wylosuje grupa śmierci, jest 10 osób w FIFA Champion, a druga grupa się wylosuje słaba, gdzie nie ma nikogo w FIFA Champion, wiecie. To jest po prostu zrobione w ten sposób, żeby każdy miał w miarę jednakowe szanse, ale oczywiście mistrzem Polski może zostać ktoś nawet nierozstawiony, czego wam życzę. Mielibyśmy sensację, ale no to jest piłka, to jest sport, tu jest wszystko możliwe. Także mamy 200 osób i przechodzimy teraz do programu Picker Wheel i tutaj właśnie odbędzie się losowanie. Mamy tutaj wklejone 200 osób, jak możecie zobaczyć. I jest tutaj rozłożone to właśnie na literki. B i C to są osoby rozstawione, natomiast zdecydowana większość ma A, tutaj jest ona nierozstawiona. Także no większość osób jest po prostu nierozstawiona. Każdy może na siebie tutaj trafić, natomiast z BC będą tam po 3, maksymalnie 4 osoby w każdej grupie, tak żeby każda grupa była w miarę jednakowa. Także cóż, przechodzimy teraz do losowania. To jest ta chwila. Number of group 20. W każdej grupie 10 osób, bo 10 razy 20 mamy 200. Mamy 20 grup, co nie? W każdej będzie 10 osób i z każdej grupy 5 najlepszych osób awansuje dalej, 5 ostatnich odpada, 3 awansują bezpośrednio, a miejsca 4-5 będą grały jeszcze w barażach. Także cóż, nie będę już Wam tutaj przedłużał. Także wystarczy, że nacisnę przycisk start i będziemy mieli wszystko wylosowane. Mistrzostwa mogą się już rozpocząć. Natomiast zanim nacisnę przycisk start, tu Wam jeszcze powiem, że oczywiście dzisiaj można mecze grać, natomiast dopiero jak dodam Was wszystkich na grupki na Messengerze, a jest 200 osób, także no musicie się uzbroić w cierpliwość, to kilka godzin zajmie. Także w tych końcowych grupach pewnie dopiero późno na wieczór te grupki będą zrobione. Także cóż, lecimy z losowaniem. 3, 2, 1. Start! Here we go! Jak możecie zobaczyć, grupy zostały już wylosowane. Mamy tutaj właśnie rozłożone to według tych 10 osób. Ja wam oczywiście przelecę wszystkie 20 grup, żeby nie było, że coś jest ustawione, coś w tym stylu. Natomiast nie będę każdego wymieniał, tylko te osoby między innymi, które są rozstawione, więc w grupie numer 1 graczem rozstawionym jest Gracjan, Mariusz, Wojtek. W grupie B rozstawiony jest Kacper, mamy tutaj Patryka oraz Kubę i Artura. Właśnie w jednej grupie jest trzech, w drugiej czterech właśnie rozstawionych. Grupa numer 3 mamy tutaj grupa 3 albo też C. Zobaczę jeszcze, jaka będzie to czy to będzie według liter, czy będzie to według numerów. Tutaj mamy Kamila, mamy Łukasza, dwóch Łukaszów, a także Artura z graczy rozstawionych. W grupie czwartej mamy tutaj Kamila, Wiktora oraz Adriana i Janka z rozstawionych. Mamy grupę piątą, mamy tutaj Damiana, mamy także Tomka, Kacpra i Mateusza. Grupa szósta, tutaj jest rozstawiony Dominik, Jan oraz Kacper. Dalej mamy grupę siódmą. Artur jest rozstawiony. Oczywiście tutaj, jak możecie zobaczyć, jest to według imion i nazwisk, natomiast, bo jest po prostu lepiej wyszukiwać, natomiast oczywiście będą też niki dodane. Będzie grupka na challenge, to ja już Wam mówię, za godzinę się z nią uporam. Tutaj jest jeszcze rozstawiony Dominik oraz Oliwier. W grupie ósmej mamy Dawida, mamy Mateusza oraz Marcina z rozstawionych graczy. Grupa dziewiąta, to już dopiero połowa, dopiero zaraz. Tutaj jest Marcel, Radek i Kacper rozstawiony. Grupa dziesiąta, Kacper, Paweł i Karol. A więc Karol Busłowski, mistrz Polski, będzie grał w grupie dziesiątej. Także sprawdzenie się z mistrzem z poprzedniego sezonu dla tych 9 osób, które są w grupie numer 10. Grupa 11. Tutaj rozstawionych mamy Patryka, mamy Bartka oraz Mateusza. Grupa 12, tutaj mamy Grześka, mamy Dominika oraz Antka. Grupa 13, tutaj jest Bartłomiej, jest Janek i jest Jakub. Grupa 14, rozstawiony gracz Kacper, drugi Kacper oraz Bartek. Grupa 15, tutaj jest Wiktor, jest Dawid, jest Damian. Mamy dalej grupę numer 16. Tutaj mamy Marcel, a więc przepraszam, nie wicemistrz, tylko osoba, która zajęła trzecie miejsce, więc podium. Też bardzo mocny gracz, pretendent do mistrzostwa. W grupie 16 się znalazł Marcel. Tutaj mamy również rozstawionego Kamila, właściwie dwóch Kamili. Grupa numer 17, a więc zbliżamy się już do końca. No to oczywiście Wam pokazuję, natomiast będzie, żebyście po prostu mieli podgląd, natomiast będzie to oczywiście wrzucone na grupkę challenge. Grupka 17, tutaj mamy Patryka, mamy Rafała oraz Adriana. Grupka 18, tutaj jest Adam, jest Damian i jest Marcin i Karol. Tak jak mówiłem, w jednej grupie jest trzech rozstawionych, w drugiej czterech. To zależy, jak się wylosowało, bo wiecie, rozstawionych było 70, to nierówno się podzieliło. Tutaj mamy w grupce przedostatniej, 19 Krzyśka rozstawionego, mamy Daniela, Łukasza i Dominika i ostatnia grupa 20. Także te osoby, które są w grupie 20, musicie się uzbroić w cierpliwość. Będziecie pewnie późno, późno na wieczór dopiero dodani na Messengera. Tutaj mamy Łukasza, Alana, drugiego Łukasza i Sylwestra z graczy rozstawionych. Także losowanie za nami. Życzę powodzenia z każdej grupy, tak jak Wam mówiłem, 5 osób awansuje dalej, 3 bezpośrednio najlepsze, natomiast miejsca 4 i 5 będą grały w barażach. Także niech wygra najlepszy, niech to Mistrzostwo Polski będzie zasłużone i życzę każdemu z tych 200 osób powodzenia. Do następnych odcinków w czwartek już z nowego eventu. Trzymajcie się, cześć.